A więc siemanko, siemandero, z tej strony Robson. Podsumowanie wczorajszego meczu z Benficą Lizbona. Składy, jakie zaprezentował wczoraj Kompany. Neuer, Davies, Upamecano, Kim, Kimmich, Palhinha, Laimer, Olise, Musiala, Gnabry, Harry Kane na ławce rezerwowych. Coman, Dier, Goretzka, Guerreiro, Ibrahimowicz, Müller, Perez, Sane, Schmidt, Tel. Benfica w bramce Trubin, piątka w obronie Kabore, Araujo, Otamendi, Silva, Carekas, Aursnes, Sanchez, Kokcu, Aktürkoğlu, Amdouni na ławce rezerwowych. Bajrami, Beste, Cabral, Di Maria, Fiorentino, Gomez, Pavlidis, Roley, Zair, Santos, Schneidrup, Suarez. Z powodu urazu nie zagrali. Boey, Buchmann, Nito, Pavlović, Stanisic w Bayernie. Bach, Barreiro, Gouweleeuw, Prasztanini. Wczoraj przed meczem były wielkie utrudnienia, kibice nie mogli dojechać, bo tam sygnalizacja świetlna nawaliła w przedziale w jednym z wagonów. Kibice podobno wyszyli race i straż pożarną musiała interweniować i mecz opóźnił się z 15-minutowym opóźnieniem. Mecz zaczął się na Allianz Arena ostatecznie 9:17. I ostatecznie mecz Bayern wygrał 1-0 po bramce Jamala Musiali, piękna główka weszła po asyście Harry'ego Kane'a. W drugiej połowie weszli Sane za Olise w 56, w 71 Coman za Gnabry'ego i w końcówce spotkania Müller zmienił Musiale. Żółta kartka jeszcze Musiala. Bayern dominował, pierwsza połowa autobus, Benfica postawiła i ostatecznie goście zwyciężyli 1-0, 24 w strzałach do 1. W tabeli Bayern prezentuje się na miejscu, już wam mówię, 17. Jeszcze jakie inne wyniki padły w środowych meczach, to już wam powiem. Klub Brugge wygrał z Aston Villa 1-0, Shakhtar pokonał Young Boys 2-1, Barca wygrała 5-2 z Crveną Zvezdą, Feyenoord przegrał 1-3 z Salzburgiem, Inter pokonał Arsenal 1-0, Paris przegrał z Atletico 2-1, Sparta Praga z Brestem przegrała 2-1 i VfB Stuttgart przegrał z Atalantą 0-2. To były środowe wyniki, wtorkowe wyniki. PSV pokonał Girona 4-0, Dinamo Zagreb pokonał Bratisławę 4-1, Bolonia przegrał z Monaco 1-0, Dortmund wygrał ze Sturm Graz 1-0. Dalej Celtic pokonał Lipsk 3-1, Lille Juventus po 1, Liverpool pokonał Bayer Leverkusen 4-0, Real przegrał u siebie z Milanem 3-1 i Sporting Lizbona pokonał u siebie Manchester City 4-1, czyli Real zawiódł, Manchester City również zawiódł, czyli sami faworyci zawiedli. Zaraz wystawię oceny. Czekajcie sekundę.
Wczoraj też kibic Bayernu zmarł. Wielkie kondolencje dla tej rodziny. W trzeciej minucie już interweniowała służba medyczna. Kurwa już nie dopingowali. Przed meczem też minuta ciszy była ze względu dla powodzian w Walencji. Już czytam oceny. Dla Neuera wczoraj, który nie miał dużo roboty, dam mu 6, Davisowi 8, Upamecano dam 7,5, Kimmichowi dam 8, Kimowi dam 8, Kimmichowi 7,5, Palhinhi dam 8, Laimerowi 7, Olise dam 7, Musiali dam 8,5, Gnabry'emu 7, Harry'emu Kane'owi 8, zmiennikom Sane 7, Comanowi 7, Müllerowi nie dam oceny, bo krótko grał. Statystyki po tym meczu: 24-1, 74-26 posiadanie piłki. Kto nie zagrał wczoraj? Już mówię. Nie zagrał wczoraj Tel, bramkarz rezerwowy Schmidt, Perez, Ibrahimowicz, Guerreiro, Goretzka, Dier. Dlaczego nie puścił Guerreiro? Dlaczego nie puścił Goretzki? Dlaczego Diera nie puścił? Mógł jeszcze dwie zmiany zrobić, ale jest jak jest. Już nie będziemy marudzić, już nie będziemy psów wiszać. Jeszcze krótkie wypowiedzi, co powiedział trener Kompany. Przeczytam wam krótki tekst. Vincent Kompany. Dla nas również ważne jest, aby wygrywać w ten sposób. W przyszłości zawsze strzelaliśmy 3, 4 lub 5 bramek, ale tym razem zachowaliśmy spokój. Strzelaliśmy na bramkę 24 razy, a nasi przeciwnicy tylko raz. Mimo że nie każdy nasz strzał był groźny. Kontrolowaliśmy grę. Czasami zdarzają się mecze, w których ostatnie podanie nie jest tak czyste. Wiemy, że możemy rozstrzygnąć mecz w pierwszych 5 minutach, jeśli jesteśmy w dobrym nastroju, ale tym razem tak nie było. Ale w końcu to jest Liga Mistrzów, to był dobry mecz i dobre zwycięstwo. Jestem oczywiście bardzo szczęśliwy, że mam jakoś Leroya Sané i Michaela Olise na tej samej pozycji, nie zapominając o Comanie i Gnabrym. Można powiedzieć, że Leroy odmienił losy meczu. Tak, to prawda. Leroy Sané wszedł w drugiej połowie i rozkręcił tą grę, bo w pierwszej połowie to mieliśmy troszeczkę akcji, ale ostatecznie nie znaleźliśmy drogi do bramki. Bramkarz Benfiki bardzo dobrze bronił. Pochwała mu za to. Neuer nie miał sporo roboty. Palhinha bardzo dobry mecz rozegrał. Defensywa tak samo. Czwarty mecz i 0 z tyłu, co ostatecznie jest bardzo, bardzo satysfakcjonującym wynikiem. W końcu wygraliśmy po dwóch porażkach z Aston Villą, którą przegraliśmy 1-0, z Barceloną, którą przegraliśmy 4-1. No, mam nadzieję, że z Paris też wygramy, bo potrzebujemy punktów i jesteśmy teraz w tabeli na 17 miejscu. Liverpool, widziałem, tam prowadzi, mają punktów aż 12.
Co powiedział trener Benfiki Bruno Lage, kiedy Bayern grał u siebie, często ma dużo posiadania piłki. Wiedzieliśmy, że musimy się bronić, naszym planem było stworzenie czegoś z piłką. Chcieliśmy mieć większą kontrolę i mogliśmy zachować się lepiej w niektórych momentach przejściowych. Jan Niklas Beste powiedział tak: kiedy grasz przeciwko Bayernowi przez tak długi czas, z tak szczelnym blokiem, myślę, że to tylko kwestia czasu, zanim Bayern zdobędzie bramki. To była trudna do obrony bramka, to było niezwykle trudne grać tutaj z Bayernem. W komentarzach co piszą? Energiczne wejście Sane, rozgrzał ofensywę, świetne wejście Sane. W sobotę chciałbym zobaczyć Sane z Olise od pierwszej minut. Dowcipny ten Lage z tym, że chcieli coś zrobić z piłką, ale nic nie zrobili. Bayern wszystko czyścił, co mi się podoba. Ja wam powiem, Benfica nie zrobiła na mnie żadnego wrażenia. Nic nie atakowali, nic nie grali. Po prostu Bayern wszystkie kontry ich czyścił tak jak chciał. Po prostu Benfica nie zrobiła na mnie żadnego wrażenia, nie przekonała mnie, nie zagrozili tak trzeba, po prostu postawili autobus i się bronili. Ale to tak każdy zespół robi, jak przyjeżdża na Allianz Arena, przyjeżdża i się broni, nic z tego nie wynika. I ostatecznie Bayern zwyciężył 1-0. Mamy kolejny wielki mecz z czystym kontem, co bardzo, bardzo cieszy. Musiala zapewnia zwycięstwo, Bayern wraca na zwycięski szlak. Laimer to trzy bardzo ważne punkty. Stanisic raczej nie wróci w tym roku. Freund powiedział, że transferu raczej zimą nie będzie. Wraca Bundesliga, to już wiadomo. Sobota St. Pauli, 15:30. 3 grudnia z Bayern Leverkusen, to jest wtorek, w Pucharze Niemiec, to już to wiemy. Co do Marmousha jeszcze dwa słowa. Czy on się przyda Bayernowi? Zobaczymy, jak się rozwinie jeszcze do końca sezonu. Jeszcze jest dużo spotkań. Na razie ma 10 goli w Bundeslidze, Harry Kane ma 11. Max Eberl powiedział, że będzie go obserwował. Czy pasowałby do filozofii gry Bayernu? Na to pytanie Wam na razie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Zobaczymy, jak się rozwinie jeszcze, jaka będzie jego forma, czy nie będzie łapał urazów. To wszystko na razie musimy odczekać. Jakby przyszedł do Bayernu, to byłbym z tego transferu zadowolony, byłby alternatywą dla Harry'ego Kane'a. Jeszcze o Matthijsie Telu to chcę powiedzieć, że Bayern musi go wypożyczyć, bo z biegiem czasu nie będzie dostawał dużo szans. Są inni też do gry. Jest Goretzka, Dier po sezonie prawdopodobnie odejdzie. Szkoda, że Bayern sprzeda Daviesa, bo <coughs> przepraszam, bo jest bardzo dobrym zawodnikiem.
Dużo biega, dużo gra. Wczoraj był dwa razy faulowany. Odpukać, że nie dostał wczoraj kontuzji, gdy go faulował Kabore. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Bayern, jakby to powiedzieć, mam nadzieję, że Bayern pójdzie po rozum do głowy i zastąpi go dobrym chłopem, dobrym zmiennikiem, bo należy mu się. Jest jeszcze młody. <clears throat> Czy tak będzie, to się przekonamy. Także do końca sezonu jeszcze jest bardzo dużo spotkań. Mam nadzieję, że do tej ósemki Bayern się przebije, że awansuje, że nie będziemy grać w żadnych barażach. Gdy zagramy w barażach, no to też trzeba będzie to zaakceptować. Do końca sezonu jeszcze jest dużo spotkań. Po przerwie na reprezentację gramy Augsburg u siebie, Paris u siebie, Dortmund na wyjeździe. Później gramy trzeciego w Pucharze Niemiec z Bayern Leverkusen. Już wam mówię, bo nie mam w głowie tego terminarza, ale już wam mówię. Później gramy Heidenheim siódmego. To jest siódmy, to jest poniedziałek, poczekajcie, poniedziałek, wtorek, środa. Sobota, siódmy. Później gramy z Mainz 14 na wyjeździe i ostatni mecz przed świętami 21 na Allianz Arena podejmujemy Lipsk. Tak to się prezentuje. To wszystko, ten cały terminarz. Myślę, że będę już powoli kończył ten vlog, ten materiał. Pamiętajcie, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dawać dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z tym, co ja dodaję. I co? Subskrybować, oceniać, lajkować, dawać suby, łapki do góry, pisać komentarze, bo oczywiście ostatnio mało tych komentarzy jest, nie ma praktycznie nic. Także śmiało piszcie, ja będę na to odpowiadał. I do końca sezonu nadajemy na bieżąco cały, cały czas. Także jeszcze raz, mia san mia. Pozdrawiam wszystkich, miłego piłkarskiego weekendu. Pamiętajcie, sobota 15:30, Bayern, St. Pauli. Gramy mecz na wyjeździe. Piątek jest konferencja prasowa Kompany'ego, też pewnie o 10 rano, albo jeszcze trochę później. Mam nadzieję, że tam też nie będzie łatwo. St. Pauli się pewnie postawi. Będzie chciało wygrać ten mecz, ale my jesteśmy Die Roten, auf geht's die Roten. Musimy tam wygrać, musimy zdobyć 3 punkty i po prostu mamy taką sportową złość, że musimy odzyskać ten tytuł mistrza Niemiec w tym sezonie. I mam nadzieję, że Bayern to zrobi, jest w stanie to zrobić. Także co, sobota 15:30. Bayern, St. Pauli, gramy na wyjeździe i to będzie ostatni mecz przed przerwą reprezentacyjną. Kiedy będę miał czas, to oczywiście podsumuję ten vlog. Także jeszcze raz do usłyszenia. Pozdrawiam, miłego piłkarskiego weekendu. Typować, obstawiać, oglądać, kibicować przy browarku. Żółwik, piąteczka. Wszystkiego dobrego. Cześć.